W takim razie witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Polonii Warszawa z Kotwicą Kołobrzeg w 23. kolejce Betclic pierwszej ligi. Spotkanie zakończyło się remisem 2-2, a o podsumowanie tych 90 minut poproszę trenera drużyny gości, pana Piotra Tworka. Trenerze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Piłka nożna to emocje i myślę, że dzisiaj oba zespoły dostarczyły emocji tutaj przy Konwiktorskiej. Pierwszą połowę miałem w przerwie żal do zawodników swoich, że straciliśmy wiarę, bo można stracić bramkę, można stracić piłkę, można przegrać pojedynek, natomiast straciliśmy wiarę, że możemy odnieść tutaj korzystny dla nas wynik i nie być tylko tłem dla zespołu Mariusza Pawlaka, bo tak wyglądała pierwsza połowa. Przegrywaliśmy wszystko, co było do przegrania i szybkościowo, i siłowo, i piłkarsko. Wystraszyliśmy się chyba tego meczu, bo to też nie przypadek, bo wiemy, że zespół Polonii Warszawa jest bardzo dobrym zespołem i ciekawie zbudowanym przez dyrektora Piotrka Kosiorowskiego i może to gdzieś tak wpłynęło na nasze poczynania na boisku. W przerwie powiedzieliśmy, że niezależnie co by się wydarzyło, musimy przez pierwszy kwadrans strzelić bramkę, która może dać nam dużo wiary i odwrócić losy spotkania. I myślę, że też emocje takie pozytywne dla mojej drużyny wprowadziła zmiana Kacpra Krzepisza, który jest nominalnie bramkarzem i tak jak na samym początku powiedziałem, że piłka to emocja, więc tymi emocjami karmiliśmy się do samego końca i na końcu jesteśmy szczęśliwi, bo dla nas dzisiejszy remis to jest jak zwycięstwo. Dziękuję swojemu zespołowi przeogromnie, bo za drugą połowę, za przywrócenie wiary. Na pewno wiemy, co do poprawy, na pewno musimy pracować nad prostymi błędami. Sztabowi również chciałbym podziękować, no i kibicom, bo przyjechali z Kołobrzegu, a dla nas każdy wyjazd to jest pokonywanie kilometrów. A jeżdżą za nami, wierzą do końca, że Kotwica nie spadnie i z taką wiarą i nadzieją wracamy do Kołobrzegu.
Dziękujemy, trenerze. Czy są jakieś pytania? Bardzo proszę.
Filip Bujakowski, Mistrzowie Polski. Chciałbym zapytać, jakie znaczenie, nie tylko dla walki o utrzymanie, no bo to jest oczywiste, ale jakie znaczenie dla morale drużyny ma ten remis, bo jest drugi remis z rzędu, drugi mecz, w którym byliście skazywani przez wielu na porażkę, a udało się dzisiaj chyba w jeszcze bardziej szalonych, jeszcze bardziej takich radosnych okolicznościach dla drużyny niż przy tym 0-0 wrócić jednak losy meczu.
Wie pan, tak, no, takie mecze mogą ukierunkować drużynę już na kolejne spotkania, na kolejne tygodnie, bo ja przypominam sobie swoją pracę w Warcie Poznań i też powiedzieliśmy sobie, że niemożliwe nie istnieje i to dawało nam ogromną wiarę i siłę w odnoszeniu sukcesu i ten sukces w postaci awansu do Ekstraklasy zrobiliśmy. Chciałbym wierzyć i na pewno nie odpuszczę zespołowi, żeby tę wiarę stracił, że ten remis może być takim krokiem milowym do walki o utrzymanie, bo wierzę, że od poniedziałku nasz zespół zmieni oblicze także personału.
I jeszcze mam drugie pytanie o taki szczegół, który jakby nie ma ostatecznie znaczenia dla wyniku, ale przy rzutach rożnych pana zespół, cała jedenastka była w polu karnym. Z czego to wynikało? Czy na przykład nie uważa pan, że opłacałoby się bardziej jednego chociaż piłkarza gdzieś tam na kontrę zachować przed polem karnym?
Różne są sposoby bronienia stałych fragmentów, indywidualne, strefowe, mieszane. Dobrze przeanalizowaliśmy stałe fragmenty Mariusza Pawlaka drużyny i wiedzieliśmy, że jest kilka ciekawych rozwiązań. Zresztą to fantastyczne rozegranie trójkowe z dotknięciem piłki sprawiało nam dużo kłopotu. A więc tutaj postawiliśmy na takie ustawienie taktyczne w obronie stałych fragmentów, szczególnie rzutów rożnych, że no chcieliśmy wyłączyć te groźne elementy Mariusza, bo czy na pierwszy słupek, czy na dalszy słupek były bite piłki, czy krótkie rozegrania, to w tej kwestii repertuar Polonii Warszawa był bardzo bogaty i rzutów wolnych również. Straciliśmy niestety bramkę po jednym ze stałych fragmentów, rzut karny. No, tutaj nie przewidzieliśmy, że Zjawiński tak dobrze uderzy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Czy ktoś jeszcze chciałby o coś zapytać? Jeśli nie, w takim razie dziękuję za pierwszą część konferencji. Gościem drugiej części konferencji prasowej po meczu Polonii z Kotwicą jest trener Czarnych Koszul, pan Mariusz Pawlak. Dzień dobry, trenerze, i poproszę o kilka słów podsumowujących spotkanie.
Dzień dobry Państwu. Na pewno początek meczu, pierwsze 20 minut i ostatnie 10 minut pierwszej połowy, no to pewnie tak, to zespół taki, jaki pewnie chcemy oglądać i takie były założenia, żeby grać jak najwięcej na połowie przeciwnika, jak najwięcej zdobywać pole karne przeciwnika, próbować wykorzystać z naszej gry, czekać na błędy, zbierać tą drugą piłkę. Tak to w analizach mieliśmy i myślę, że to było dobrze przekazane i próba realizacja, tak naprawdę te 10-15 minut w pierwszej połowie gdzieś w środku, no to myślę, że jakieś takie lekkie rozprężenie albo był moment taki po prostu, że też Kotwica, no bo ma w szeregach ma kilku doświadczonych piłkarzy i to był moment, kiedy oni też starali się gdzieś spowolnić grę i próbować coś więcej zrobić. Natomiast w drugiej połowie, oprócz tych takich no, klarownych sytuacji Krzyśka Kotona i Marcela Predenkiewicza, gdzie powinniśmy zamienić przynajmniej jedną na sytuację na bramkę i tak naprawdę ten mecz zamknąć, no to zrobiło się jak zrobiło. Z wyniku na pewno nie jesteśmy zadowoleni, to pewnie wszyscy gdzieś tam rozczarowani, albo prowadziliśmy i zremisowaliśmy, ale to też pokazało, że jeszcze mamy daleko do pewnych rzeczy, bo już mówię, niektórym się gdzieś w głowach poprzewracało pewnie, że już Polonia jest gotowa nie wiadomo na co. No nie jesteśmy. Dzisiaj, powtarzam, mecz pokazał, że jeszcze wiele przed nami pracy, żebyśmy mogli być zespołem, który właśnie w takich meczach kontroluje Nie tylko działania, ale też emocje, bo emocji było zawsze jest wiele. Ale też jeden mecz jakby nie jest jakby też na takim, powiedział, duży, duży minus naszej wspólnej pracy. To jest jeszcze 11 kolejek, możemy jeszcze wspólnie wiele zrobić, ale też, tak jak dzisiaj, wiele możemy napsuć sobie krwi i to jest zupełnie niepotrzebne, także na pewno jesteśmy świadomi, co zrobiliśmy, że zawiedliśmy dzisiaj, ale tak jak powiedziałem, w piłce właśnie, tak jak tydzień temu byliśmy szczęśliwi i gdzieś tam ten VAR gdzieś nam pomógł. Dzisiaj sytuacja, że Zjawka dostał w rękę i należał się rzut karny dla przeciwnika. Tydzień temu byśmy zremisowali w Legnicy, dzisiaj byśmy wygrali i podobno to pewnie byśmy się dzisiaj cieszyli i nikt by jakby nie miał do siebie pretensji. Natomiast my mamy, tak jak powiedziałem, świadomi jesteśmy, natomiast mówię, żebyśmy sobie tutaj jednym meczem też nie psuli tego, co razem wspólnie zrobiliśmy, bo wiem, mówię, zespół jest na tyle zły, bo powinien zrobić więcej, ale mówię, tak jest w piłce, dzisiaj musimy niestety uszanować ten punkt, no ale lepiej mieć punkt niż przegrać, bo końcówka była dla nas trudna. Dziękuję.
Dziękujemy trenerze. Teraz przyszedł czas na pytania. Bardzo proszę.
Filip Jankowski, Mistrzowie Polski. Panie trenerze, były takie dwie sytuacje, których jakoś ja jako obserwator meczu szczególnie żałuję. Taki jeden moment, kiedy Vega zamiast podać do bardzo dobrze ustawionego Zjawińskiego strzelał z dystansu. No i później właśnie ten strzał już, o którym pan powiedział, Predenkiewicza strzał bramkarza zamiast też podania w tej sytuacji 2 na 1. Jakiś taki, co za mało może gry drużynowej, za dużo takiego skupienia na własnym strzeleniu gola, czy nie patrzy pan tak na tę sytuację?
Znaczy, nie to, że nie patrzę, tylko że patrzałem to z dołu i szczerze już nie podchodziłem do komputera patrząc, co było, bo trzeba patrzeć, co będzie za parę sekund, dlatego nie chciałbym tutaj komentować ani jednej drugiej sytuacji, mówię, ze względu, że nie oglądałem meczu z góry, tylko to zupełnie jest dynamiczna akcja, tak? Jedna i druga, dlatego jeśli mogli podać, to powinni podać, jeśli podjęli taką decyzję, będziemy analizować i zobaczymy, postaramy się wyciągnąć z tego jak najwięcej wniosków.
Dziękuję.
Dziękujemy. Tomku, proszę.
Dzień dobry, Tomasz Figat, portal dumastolicy.pl. Ciężko po tak zakończonym spotkaniu zadać jakieś mądre pytanie, to może tak prosto zapytam po prostu, skąd według trenera takie rozprężenie w naszej grze, szczególnie w końcowej fazie spotkania. Nawet sam trener Tworek wspomniał, że miał do swoich zawodników pretensje po pierwszej połowie, że stracili wiarę w dobry rezultat, a wydaje się, że tutaj ta wiara nas trochę zgubiła, jakby nie patrzeć.
Ciężko odpowiedzieć też jakby tutaj w jednym zdaniu. Pewnie wiele rzeczy, ja nie chcę tutaj już jakby, ale za mało mówię. Było celnych podań, zwłaszcza w drugiej połowie w polu karnym przeciwnika, bo jakby to, co jest najważniejsze, tak zdobywać pole karne, staraliśmy się, aczkolwiek można było jeszcze więcej spokoju zachować, można było tą piłkę wycofać na 16 metr. Staraliśmy się gdzieś wzdłuż bramki, gdzie no, widzieliśmy, że Kozioł, tak, no, zwłaszcza w analizach naszych, że gdzieś jego ten piąty metr jest bardzo mocny i za dużo tych piłek właśnie w te miejsce dawaliśmy, także no ale mówię, to zawodnicy podejmują ostatecznie decyzję, można było to w takiej akcji właśnie jak Krzysiek Oton miał, bo to była piękna akcja, natomiast no, zbrakło nam troszeczkę, mówię, i szczęście mieć trzeba zawsze, ale mojej dokładności, żeby strzelić obok, nie bardziej niego i tu myślę, że naprawdę to była akcja meczu. Ale mówię, dzisiaj było wiele dobrego, ale też wiele złego i skończyło się jak skończyło, dlatego myślę, że od jutra już trzeba to zapomnieć. Postaramy się, mówię, jak najwięcej wyciągnąć wniosków. Szkoda 2 punktów, ale mówię, to właśnie jest to, że jeśli do końca nie jesteś skoncentrowany, jeśli wydaje ci się, że nic się nie stanie, to się dzisiaj stało.
Ja jeszcze, jeśli mogę, o jedną rzecz zapytam, bo zapomniałem.
Śmiało.
Panie trenerze, Młyński i Vega dzisiaj na skrzydłach od pierwszej minuty. Obaj w pierwszej połowie dużo szumu robili. Jeden miał asystę, drugi wywalczył karnego. No i później tam w około 60. minucie pan zdecydował o zdjęciu z boiska Młyńskiego, a Vega został. To było jakoś podyktowane tym, że z jednego z nich pan był bardziej zadowolony, czy jakieś inne względy?
To znaczy, jeśli chodzi o nich dwóch, nie, no bardziej to, że Dani dziś w ostatnim meczu wszedł i jakby napędził zespół też w pewnych tam fazach, oczywiście w Legnicy i dobrze się jakby rozumie z Terpiłowskim i dlatego nie chcieliśmy tutaj jakby większych zmian, ale też oczywiście zmiana Wojciechowskiego, młodzieżowca, wszedł Preden po to, żeby też właśnie tą M-kę po prostu w składzie mieć, bo mówię, dzisiaj plany były 2-3 na mecz <laughs> i z każdą, mówię, gdzieś tam minutą trzeba było to zmieniać, rotować, nie było to łatwe. Szkoda, mówię, też zawodników, bo mówię, dzisiaj zapłaciliśmy też głupie kartki Durmusza i głupie kartka Hokszalarego, zapłaciliśmy to jako zespół w dwóch meczu, nie tylko w jednym meczu. To też jestem świadomy i zespół też będzie oczywiście też wie o tym, bo to dzisiaj było nam też potrzebne, tak, żebyśmy mogli wykorzystać lewą nogę na lewej obronie, chociaż Paweł Olszewski robił wszystko, co mógł i robił to dobrze, tak, jestem dzisiaj z niego zadowolony, ale na pewno mogliśmy zrobić troszeczkę inny manewr, który może by nam otworzył więcej sytuacji, no ale niestety nie daliśmy rady.
Mam nadzieję, że mówię, następne mecze będą lepsze.